Słyszałem, że Isamu trenował 6 lat zapasy, ale to chyba nie było teraz, tylko za dzieciaka. Ale myślę, że mógł sporo zapamiętać jak wrócił do treningów. Ciekawe, czy przełoży się to na dzisiejszą walkę. Tylko 3 kg różnicy między wagą przeciwników. Jedno jest pewne, Isamu nie może przegrać tego pojedynku. To... Koniec czekania! Walka wieczoru! Isamu kontra DJ Palasite. I Isamu nie może przegrać, bo to byłoby dla niego porażką nie tylko sportową, ale też osobistą. Palasite ma ten komfort, że może to przegrać, ale może też wygrać! Rusiu. Zobaczcie, co się dzieje! I mamy o, i Dosiad. Jest Jest od razu mamy partner! No bardzo mocno rozpoczęli panowie! Dobrze rozpoczął Palasajt, ale i sam był na to przygotowany. W łapie próbuje wychodzić, ale trzyma dosiad, trzyma go, trzyma, jeszcze kontroluje dosiad. Będzie próbowała z tego dosiadu wyjść. Próbuje ustabilizować Jeżeli pozycję. Wyprwa... Wyciągnął nauki z Ankos MMA, to z tego dosiadu ucieknie. No i ruszają ciosy, lecą do głowy, Punktuje Obraca się, oddaje plecy. Stał DJ Palasite. I mamy stójkę, jest klincz. DJ Palasite, to on przeniósł tą walkę do płaszczyzny stójkowej, ale jest kolejne obalenie i jest dosiad. Ale Palasite tutaj sklinczował od dołu, żeby nie mógł mu i samu zadawać ciosów prawą ręką. Tak, wybrał mu tą prawą rękę. Natomiast Isamu ma jeszcze lewą. I tą lewą zadaje też ciosy pod prawy łokieć DJ Palasajda. To może boleć. Oddaje w Znowu za plecy! Czy będzie tam duszenie? Zrzuci go zrzuci go, chyba. Oj! Czy Bo będzie duszenie? Nie. Mogą Weszło być duszenie, masz nie, Ale wychodzi. wykręcił się Palasajd, jak on to zrobił, jak on wykręcił się z tego Oj, duszenia. Łapie do duszenia, przechodzi do duszenia trójkątnego, złapał rękę. Trójkąt rękami, czy to też się uda? Będzie przechodzi pozycję, może być trójkąt. Czy to wybrał. Oddaje plecy, oddaje plecy. 15, 15 się. sekund do końca pierwszej rundy, wybronił trójkąt rękami, gile, Zaczął egzekucję. Side. Niech on to przetrwa, on będzie jeszcze druga, druga runda. No i zmiana, zmiana Kolejna pozycji. Kolejna technika, parta. Niesamowita dynamika koniec, pierwszej rundy, koniec, koniec DJ Palasite koniec, koniec pokazał, no naprawdę, niezłe umiejętności partnerowe, wybronił trzy bardzo groźne pozycje. Uff. Naprawdę gorąco w pierwszej rundzie, wiele się wydarzyło. Aż nie chce się wierzyć, że DJ Palasajd rzeczywiście ma tak nieporównywalnie mniejszy staż treningowy. Ale zobaczcie, że jednak dobra poznańska, lubońska szkoła bardzo tutaj Palasajdowi pomogła. Doszedł cios na strzenkę. Tak, kilka tu tutaj naprawdę doszło. Ładnie, czysto. Bardzo ładne, czyste obalenia. O, Mateusz Borek, proszę, pozdrawiamy. No, no, grozi Koluskiem komu... albo, albo kibicuje. Albo powiedział, to jest to. Bardzo ładne obalenia Szymona Gasprzyka. Nikt chyba nie stosował na dzisiejszej gali tylu obaleń. Tylu tak ładnych technicznie obaleń jak właśnie i samo. Nie da się obalić, krzyczy narożnik DJ'a Palasajda. No musi teraz przejąć inicjatywę DJ Palasajd, Jeżeli chce wygrać ten pojedynek, bardzo dużo obaleń i samu daje mu myślę dużą przewagę. Palasajd zagra tutaj chyba w lot. To Będzie szukał tej szóstki, tego czystego trafienia, które zgasi światło i samo. Oj, potężny front kick. Zafiał równowagą DJ Palasajda. Wysoko gardach. Łapie i obraca go do siatki. I samu. Mamy walkę pod siatką. Tutaj kolana mogłyby zakończyć tą walkę. I to poszło nie poszło kolano. Na pewno to jest bardzo ten... niebezpieczne. Zwłaszcza pod siatką, kiedy nie ma tutaj ucieczki do tyłu. To kolano było naprawdę mocne i doszło do celu. Ale bardzo dobrze trzyma się DJ Palasajd. Niesamowite, jestem pełen podziwu. Palasajd zaprasza go do walki. I samu rusza. I trafia. Dostał trochę gonga Daniel Pawlak. Zgubił trochę defensywę. Troszkę obraca plecy DJ Palasajd. I sam ciężko oddycha. Wszedł teraz na udo ten low kick. DJ Palasaid z głową Próba uwalenia. Nieudana. Uderza, obija. No i, I sprowadził do żółwia DJ Palasajda. Co w tym żółwiu będzie próbował wykręcić i samu to czy będzie atakował, czy będzie próbował wpinać się nogami? Bardzo dobra pozycja do bicia. Powinien cały czas uderzać, jeżeli chce wygrać ten pojedynek. Obija boki DJ Palasajda i samu. Trzyma, kontroluje. Widać, że zapasy nie są mu obce. Chyba gra na czas. Stał, posłuchał narożnika, podjął próbę wstania. No i mamy wpięcie. Ale mamy odsłonił pięcie. znowu plecy. I sam wpina się za plecy DJ Palasajda. Czy wpiął ręce do duszenia. Kilka sekund do końca walki. Nie klepnie tego DJ Palasajda. Koniec! Koniec tego emocjonującego pojedynku. Niesamowita obrona DJ'a Fallside'a, ale tak jak już mówiłem, obroną nie wygrywa się pojedynków. Zdecydowanie więcej skutecznych ataków miał tutaj i Samu, ale to nie ma znaczenia. Nie ma znaczenia, bo to jest jedna z tych walk, gdzie zwycięzców jest dwóch. Owszem, owszem, jestem nadal trochę stronniczy, ale zupełnie obiektywnie mówiąc, tutaj zwycięzców powinno być dwóch. Tak powinniśmy ich traktować. No ja myślę, że. Jednak ręka Isamu będzie w górze. Trzy rundy kontrolował, świetnie obalał, wiele sprowadzeń, cały czas kontrola, no i sporo punktujących uderzeń. Dokładnie. Punktacja na pewno przemawia za Isamu. Natomiast gdyby to był pojedynek na defensywy, tutaj wygrałby DJ Palasai. Bardzo ładny pojedynek, elegancki. Nie elegancki. było tutaj Żadnych brudnych zagrywek, nie było fauli było czysto, były fajne techniki parterowe, było trochę stójki, były przede wszystkim no, fajne, bardzo Drodzy fajne Państwo, obalenia. Przyszedł czas na werdykt. Zapraszam do środka. No, zwycięzcą tej walki akurat nie jest bonus. Zwycięzcą walki wieczoru Fame MMA 3 zostaje... Szymon i Samu Łukasz nas na Czas No, tu jest swoje...